Psalm 33. Śpiewajcie z radości Panu sprawiedliwi. Godna to rzecz, kiedy chwalą Go ludzie prawi. Na lirze wysławiajcie Go, na harfie dziesięciostrunnej. Zaśpiewajcie Mu pieśń nową, dobrze grajcie, a głośno. Albowiem słowo Pańskie jest rzetelne i każde Jego dzieło wierne. On miłuje sprawiedliwość i prawo. Łaski Pańskiej pełna jest ziemia. Słowem Pana uczynione zostały niebiosa, tchnieniem ust Jego wszystkie ich zastępy. On zbiera jak w miech skórzany wody morza, przechowuje w skarbcach głębiny. Niech boi się Pana wszystka ziemia, przed Nim niech drżą wszyscy mieszkańcy świata. Albowiem On rzekł, a stało się. On rozkazał, a tak było. Pan niweczy zamiary narodów, daremnymi czyni zamysły ludów. Co On zamierzy, trwa na wieki. Zamysły Jego serca z pokolenia w pokolenie. Szczęśliwy naród, którego Bogiem jest Pan, lud, który On wybrał na dziedzictwo sobie. Z niebios Pan spogląda, widzi wszystkich synów ludzkich. Z miejsca siedziby swojej przypatruje się wszystkim mieszkającym na ziemi. On uformował serce każdego z nich i poznaje wszystkie ich dzieła. Nie wybawia króla liczne wojsko, nie ratuje mocarza wielka siła. Zawodny jest koń, kiedy trzeba ratunku, i swoją wielką siłą nie ocali. Ale oko Pańskie jest nad tymi, którzy są bogobojni, nad czekającymi na łaskę Jego. Aby wyrwał od śmierci duszę ich i pożywił ich podczas głodu. Dusza nasza oczekuje Pana. On jest naszą obroną i tarczą. W Nim tedy raduje się serce nasze, gdyż ufność pokładamy w Jego świętym imieniu. Niech łaska Twoja, Panie, będzie nad nami, tak jakeśmy zaufali Tobie.